Gdański Ball prezentuje film pod tytułem Święta według Złej Anny.
Ta wasza choinka wygląda tak paskudnie. Lepiej wyglądałby zwykły patyk.
Zła Anno, wiem, że nie lubisz świąt, ale proszę, musisz chwilę wytrzymać. Święta są takie fajne.
Wcale nie są fajne. Bym wyrzuciła tą głupią choinkę.
Zła Anno, błagam, przestań narzekać. To się robi męczące.
Nie, idę zniszczyć tą waszą choinkę. Dobra, to teraz idę zniszczyć tą ich choineczkę głupią. Dobra, dotarłam. Teraz podpalamy tą choinkę. Niewesołych świąt wam życzę. Dobra, choinka podpalona. Teraz wracam do bazy.
O nie, przesadziłaś. Zła Anno, idziemy do mnie do domu. Teraz.
No nie, no to się wpakowałam w kłopoty.
Zła Anno, za to, że mnie uderzyłaś i podpaliłaś choinkę w mieście, dostajesz tydzień kary.
Okej, niech ci będzie. To najgorsze święta w życiu.